Do Ciebie należy niebo i ziemia. Jesteś królem wszechświata, Boże. My oddajemy Ci cześć, cudowny Stwórco.
Cześć, dziś kolejny dzień naszego postu.
Słowo to mówi o tym, że Bóg jest miłością.
Bo łaską jesteśmy zbawieni.
Kim jestem, kiedy staję przed Tobą, Jezu Chryste?
Twoja jest chwała. Patrzy na nasze serca, Król królów i Pan panów. Chcemy stanąć w uniżeniu przed Tobą. Nie ma większego niż Ty, nie ma innego, jedyny Królu. Jedyny Królu. Jesteś początkiem i końcem, Alfą i Omegą. Jezus, Król królów i Pan panów. Jezus, Ten, który niesie oczyszczenie, który zmarł za nasze grzechy. Jezus, Jemu oddajmy dzisiaj cześć, przed Nim się skłońmy. Jedyny Bóg, módlmy się do Niego.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy.
Maranata, Maranata, Maranata,
Cześć, witajcie. Właśnie jesteśmy przed Radiem M. Byliśmy nagrywać audycję z Dominiką Szczawińską, na którą Was serdecznie zapraszamy.
Well, hello everyone, it's Pastor David and Sally from Melbourne, Australia.
Bóg robi coś szczególnego przez to wydarzenie.
czternastego piętnastego czerwca.
Strefa Zero w Sosnowcu.
W tym roku pod hasłem Sozo.
Uzdrowienie.
Będziemy mówić i doświadczać wierze uzdrowienia, uwolnienia, odnowienia.
Będziemy dotykać tych wszystkich miejsc. Będziemy mówić o zdrowym Kościele, o zdrowym przywództwie, ale przede wszystkim o uzdrowionym człowieku.
Zapraszam Cię bardzo serdecznie, byś był z nami w Sosnowcu trzynastego do piętnastego czerwca. Strefa Zero, nie może Cię tam zabraknąć.
Sozo to początek drogi.
Przyjdź królestwo Twoje, Panie. Przebacz mi, jak i ja przebaczam.
Nie jesteście niewolnikami, jesteście synami i dziedzicami.
Sozo nie jest tylko manifestacją, ale transformacją.
Budujemy razem Kościół.
Bóg kocha nas takimi, jakimi jesteśmy, ale nie zostawia nas takimi, jakimi jesteśmy. Bóg chce transformacji w naszym życiu.
You never let me go. You never let me go. Jesus, it's your love that covers everything. I hold you close inside of me. I'll never let you go.
Przyjdzie tu Zbawca nieba król. Przyjdzie, przyjdzie tu Zbawca nieba król. Zaśpiewaj! Przyjdzie, przyjdzie tu Zbawca nieba król. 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 Przyjdzie, przyjdzie tu Zbawca nieba Król.